I witam wszystkich w kolejnej serii. Tak jak widzicie, ta seria będzie o Batman Arkham Asylum. Może teraz kilka słów, dlaczego akurat wypadło na tą grę? Ano dlatego, że można powiedzieć, że jestem fanem Batmana, znaczy może nie jakimś ogromnym, na pewno dowiem się kilka ciekawych rzeczy z tej gry, ale powiedzmy, że lubię oglądać Batmana, filmy. I to w sumie nie ze względu na samego Batmana. Znaczy Batman jest spoko, lubię go jako super bohatera, ale z Batmanów najbardziej lubię złych bohaterów. Tak, oni są świetni, po prostu są tak, że tak powiem, przejebani, że szok. Zwłaszcza Joker. Ze względu na Jokera też sięgnąłem po tą grę, bo uważam, że Joker tutaj został odwzorowany dużo, dużo lepiej niż Batman. Znaczy Batman tutaj też jest zajebiście zagrany, ale jeśli mam wybierać, to po prostu wolę tutaj Jokera. No, szkoda, że będziemy musieli mu skopać dupsko, ale tutaj Joker po prostu zajebiście został odegrany. Cóż, a pierwszą styczność z Batmanem miałem na kanale CTSG. On tam robił let's playa z Arkham Asylum i stwierdziłem, kurde, zajebista gierka. Pierwszy raz zobaczyłem, że gra o superbohaterach nie musi być kiczem, tylko może być naprawdę porządną grą. I stwierdziłem, czemu by nie zrobić własnej serii. Minęło oczywiście trochę czasu, ale teraz jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Teraz może kilka szczegółów o Batmanie. Został on wydany bodajże chyba w Polsce we wrześniu 2009 roku. Tylko nie pamiętam którego dnia. No to była wersja na PC, bo konsole były wcześniej troszkę. Oczywiście dystrybutorem w Polsce była Cenega. Wydawcą na świecie był Eidos, tak? Eidos Interact? Nie, Eidos Studio, tak? A producentem był Rocksteady Studio. Nie wiem, czy to studio miało inne głośne hity. Chyba nie, bo nie kojarzę tego. Chociaż może pewnie się mylę. Ale ta gra na pewno mi się udała. Zresztą tak samo jak dwójka. Dwójkę też widziałem let's play cały. No i czekamy na trójkę. Dobrze, ale my mamy teraz jedynkę i zajmiemy się jedyneczką. Oczywiście Tak, tak. Nie, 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 fuck. Czy na pewno chcesz kontynuować? Nie. O, zaloguj mnie normalnie. Tak. Właśnie. Tak, tak. No jak widzicie, gra wymaga oczywiście posiadania konta na Windows Live. Plusy są takie, że chyba są jakieś osiągnięcia, achievementy, tak. Z tego ja trochę pograłem, ale tylko troszeczkę, żeby zobaczyć, jak się steruje i cokolwiek ogarnąć. Jasność jest dobra, napisy jak najbardziej. Oczywiście gra... Zagramy na średnim poziomie, trudny bez przesady, łatwy też, średni. A tutaj wskazówka, jak się zapisuje. Oczywiście gra nie posiada pełnej polskiej wersji, ma oczywiście napisy i to nam musi wystarczyć. Już szczerze mówiąc, to od dawna marzyłem, żeby zagrać w Batmana, ale nie było czasu. Dobrze, ale teraz widzę, że czeka nas cutscenka, więc oglądajmy.
All units proceed to Gotham City Hall. The Joker has been apprehended. Batman is now en route to Arkham Island.
Stand back, fool. I've got a bomb. Huh? All right. <laughs> Hey, Sharpie. Love what you've done with the place.
That's Warden Sharp to you. Bowles!
Yo, Frankie, how's the wife and kids? You miss me?
Shut it, clown! A lot of people here really want to talk to you.
<laughs> <laughs> Really? I don't mind walking. Not so tight, boys. You'll crease the suit. <laughs>
Get that filthy degenerate out of here.
Warden, something's not right. I'm going with him.
No i chyba zaczynamy powoli, tak? Poczekalnia oddziału intensywnej terapii.
Is Commissioner Gordon here yet?
Yes, sir. He's waiting for you down at patient handover.
Aha.
He got here just before you did.
Okej. Dobrze, ale ja mam oczywiście wrażenie, że opcje dźwiękowe są tutaj za głośno. Takie mam wrażenie. Oczywiście to się pewnie okaże podczas renderowania. Może dialogi sobie zostawimy. No i już widzieliśmy pierwsze popisy Jokera. Tak jak powiedziałem, uwielbiam go. Nawet bardziej od Batmana. Szczerze to wolę bardziej Jokera niż Batmana.
Sharpie loves his camera. Hey, Sharpie, you get my supplies?
Batman jest w porządku, ale on jest taki poważny i sztywny, że tak powiem.
Going to break free?
A Joker to kawał takiego wyluzowanego skurwysyna.
I want him securely locked away this time. Another escape and I will lose support for my mayoral campaign.
Tak. No i tak to wygląda.
Don't worry, Warden.
Już teraz mamy kontrolę nad postacią.
I have every available guard stationed here today, sir.
Oczywiście niepełną. Nie możemy tutaj dużo rzeczy robić.
I hope it's enough, Officer North. For your sake.
Dobrze, chyba musimy tak. Schodzimy na dół.
Joker is a most challenging patient.
Look at all this new security. How's a guy supposed to
Aha, oczywiście kierownik dobrze. Nie, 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 to nie to. Jeszcze jakby troszkę może... Tylko żebym nie przesadził. Nie, no teraz mam nadzieję, że powinno być dobrze.
break out of here?
Okej.
New patient in the intensive treatment lobby.
Niby wszystko idzie po naszej myśli, ale to jest tylko takie wrażenie.
All non-essential staff to vacate the area.
Oh, it's always nice to return to my sweet little <laughs> hacienda.
Ta. <laughs> Humor Jokera nie do wyjęcia. W sumie ten garnitur to ma kozacki, nie powiem. Gra jest oczywiście z 2009 roku, nie wiem, czy to już wspominałem. Naciśnij Z, żeby przybliżyć.
You know what? I prefer the good old cavity search.
He. Tak?
Much more personal.
No co jest?
Multiple prohibited items.
I want Joker searched again.
It's not the patient, it's...
Tak?
Ooh, what you sneak in with your bats? Come on, tell me, tell me.
<laughs> Tak.
Batarangs, bat claws, ooh, bat snacks.
Oj, dobry jesteś.
Open the gate. Get him out of
Już cię kocham. Ale szkoda, że będę musiał ci kilka razy spuścić łomot.
I want weapons on him at all times. Do not let him out of your sight.
Ale trudno.
There'll be time enough for you later, Cash.
Mhm.
Speaking of time...
Tick tock.
Czy ja muszę tam z wami iść, czy nie?
Is that a crocodile I hear?
Zakładam, że tak, że tutaj nic nie ma, no tak jak myślałem.
What's up, Doc? Pencil me in for tomorrow at 4.
I cóż, i gra była sporym sukcesem, bo to chyba pierwsza taka gra o superbohaterach, która jest
We've got a lot of catching up to do.
Keep up.
naprawdę zajebista.
Okay, it's clear.
I tu się ze wszystkimi zgodzę, ona jest zajebista. Dlatego w nią gram. Od razu mi się spodobała.
Ooh, it's my favorite show.
Obejrzałem całego Let's Playa i po prostu wiedziałem.
I'm Warden Idiot. You'll never escape.
Tak samo jak Arkham City też jest jeszcze lepsze. Ale powoli, zaczniemy od jedynki.
Joker!
Kto wie, może zrobimy całą trylogię, bo trójka ma niedługo wyjść, to znaczy niedługo, no za jakiś czas.
Hear about Blackgate, boss?
Yo, catch you soon, boss.
Ciągle mam wrażenie, że coś jest za głośno, sorry, ale teraz dialogi strasznie mnie wkurzyły.
I'm telling you, the state of the wiring in
Shut it and keep moving.
Aha.
these federal facilities is, well, it's shocking.
Now!
My boys over there could have been hurt in that unfortunate fire.
Tak, tak, Joker. Ej. I co teraz?
Just gotta check your prisoner, Officer Bowles.
Whatever, just be quick.
Okej.
Only following procedure. Well, patient seems to be in satisfactory condition.
Mhm.
Looks like he suffered minor lacerations, probably in the last 2 hours. There seems to be...
Boo!
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Need to take my temperature? I'd be happy to drop my pants.
Oj. Tak.
He's all yours. Get him out of here. He's good.
Joker, Joker, widzę, że humor cię nie opuszcza.
Get the door open.
Oj, ty stary klaunie.
Alert in intensive treatment.
Tak, jeszcze lepiej tutaj Joker został odegrany niż w filmie, chociaż w filmie też wygląda zajebiście.
Category 9 patient in transit. Pacification system active. Shoot to kill permissions granted.
Ale Joker rządzi. Ogólnie przeciwnicy Batmana są naprawdę dobrze zrobieni.
You heard the lady. We got another psycho on the way.
Can you smell the excitement in the air?
Tak.
No? Hmm. Must have been one of the guards then.
Tak.
Croco boy! Is that you?
<laughs> Uuu.
Get ready.
Oj, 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 oj.
Keep your weapons trained on it at all times.
Proszę, proszę. Kogo my tu mamy? Uuu. O, chyba mnie zauważył.
What's it doing?
I've got your scent, Batman. I will hunt
Tak.
Power up the car!
you down.
Get that animal under control!
Ale masz parszywy ryj. Oj, kolejny przeciwnik, który też świetnie wygląda.
A toy collar won't stop me from killing you, Batman.
Get that thing out of here! Now!
Spokojnie, spokojnie.
Eat your
Tak jak powiedziałem, jestem fanem Batmana, ale sporo rzeczy nie wiem. Więc nie zdziwcie się, jak kogoś nie rozpoznam.
That reminds me, I really need to get me some new
Okay, move up.
Oj, na pewno chcę się tutaj dowiedzieć kilku, mam nadzieję, że ciekawych rzeczy, bo ta gra oferuje różne notatki i szkice. Więc na pewno się dowiemy dużo, dużo ciekawych rzeczy.
How come they let Batman pass security?
Whee! Great night for a party!
Oczywiście.
Not where you're going.
<laughs> The night is young, Bats. I still have a trick or two up my sleeve. I mean, don't you think it's a little bit funny how a fire at Blackgate caused hundreds of my crew to be moved here? <laughs>
No, no, no.
I thought I told you to stay quiet.
Oh, Frankie, you really should learn to keep that fat mouth of yours shut.
<laughs>
It'll get you into trouble.
Tell me something. You've never let me catch you this easily. What are you really after?
No właśnie, coś za gładko idzie.
Well, nothing much. Hundreds dying in pain and fear. All their meaningless lives brought to a horrifying conclusion.
Spoko.
All thanks to you and a book of matches. Was that the answer you wanted?
Mhm.
All patients should avoid contact with prisoners from Blackgate Prison Facility. Their presence in our institution
Co jest do cholery?
What's he doing? Stay where you are. Get a flashlight! Get a light on him!
A, czuwamy cały czas.
is temporary.
What? Don't you trust me?
Nie, jakoś nie. Wiesz?
Dangerous and must not be approached.
Aj.
Our guest has arrived.
Dobra, którędy wychodzimy? Tędy, tak? Okej.
Intensive treatment, lower floors are now at level red alpha.
O, widzę, że chłopacy wszędzie gotowi. Ciekawe, czy oni mają ostrą amunicję?
So, you're back. You killed 3 of my crew when you busted out of here.
Only three? <laughs> I'll be sure to try harder next time.
Oj, cały Joker, tak.
What say we aim for 100?
<laughs> Oj. O, i nasz przyjaciel. Tak, to był chyba on.
Long night, Jim?
No, oczywiście.
Joker invades City Hall and holds the mayor hostage, leaving it to me to juggle SWAT teams, the media, and you. Yeah, it's been a hell of a night.
Oj, ale już po.
Hopefully the last one will ever have with him.
Yeah, right.
Zaraz, zaraz.
Hold it there. Sorry, Batman. Arkham staff only.
I assure you, if anyone's qualified, it's...
Czyje to były nóżki?
Listen, I appreciate the assistance, but he'll unsettle the more violent inmates.
I think he's talking about you, Bats. Don't be a stranger. You're always welcome here. Gotta say, it's good to be back.
Oj, dobrze, Joker, poczekam tu na ciebie.
You okay?
He surrendered almost without a fight. I don't like it.
At least he's back where he belongs.
No pewnie. <clears throat> Co jest?
Get up. Now!
Uuu, zaczynamy show.
Joker's loose. Alert the warden.
Hurry, we're losing him, Doc! The joke's on you.
<laughs> Tak myślałem, cały Joker.
Ta-da! Honey, I'm home.
Come on in.
Zaraz, zaraz, to nie jest czasami nasza ta? Jak ona miała królowa? Nie, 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 Queen.
Welcome to the madhouse, Batman! I set a trap, and you sprang it gloriously.
No, ty cwaniaku.
Now let's get this party started.
Dobra, widzę, że się za autosave. Okej, no i pierwsza walka.
Ladies and maniacs, I apologize for this interruption to your regular entertainment.
Aha. Tak, tutaj walki wyglądają bardzo fajnie. Tylko oczywiście będę musiał poćwiczyć.
I just gonna kill everyone in the room and then watch cartoons.
Cholera, nie mam czasu czytać, co on mówi. A chętnie bym sobie posłuchał.
Love a captive audience.
Odblokowano osiągnięcie. Kombo z 5 ciosów. Zajebiście. Jeszcze żyjesz? O, finisher. Tak jest. Uuu.
I'm just warming you up, Bats.
No ja myślę.
Fresh from Blackgate Correctional Facility, with a combined sentence of 752 years.
Dawaj ich tutaj. Mhm.
Ding, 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 it's round two.
O, Batrang, fajnie. Oj, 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 oj.
Gotta run. I got places to go, people to slay.
No dobra, dobra, bierz tego ciemnoskórego. Dobra, uważaj, uważaj. Dobra, prawym przyciskiem myszę. Uuu. Nie, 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 nie to, nie to. Ajajajajaj. Dobra. Czyżby... Nie, no pewnie, że nie koniec. O, ta. No i pięknie. Oczywiście dostajemy tutaj expa, bo możemy ulepszać swoje umiejętności i gadżety.
The system's jammed. We're stuck in here. Joker's in full control of the security gates.
I'll find a way out. Gordon, try and contact the warden.
Mhm.
Let him know what's happened. I'll be back.
Don't make promises you can't keep.
O, Joker.
I'm in control of the asylum. You're not going anywhere I don't want you to.
Dobra, dobra.
Understand?
If you think I'll let you run.
<laughs> No właśnie.
Blah, blah, blah.
<laughs> Gadka szmatka bohatera, no super.
Always with the heroes. Oh, I'm getting bored of watching you.
No, Batman jest troszkę nudny, zgodzę się z tobą.
Why don't you just come find
Aha, czyli mam iść tam.
You know it's a trap.
Of course it is.
Życiorys postaci odblokowany, komisarz James Gordon. Pokaż życiorys postaci, a chętnie zobaczymy. Tu mamy mapę, tak?
Dobra, niech i tak będzie. Życiorys postaci. Cóż tu to jest? Komisarz Gordon. Dobra, to sobie poczytamy. Właśnie o takich rzeczach mówiłem. Te notatki mogą być fajne. Naczelnik. Joker. Tak, fajny art, naprawdę. Taki kolorowy. No i Batman sam. Ciekawi mnie, co to była za lalunia. Ja wiem, kto to jest, tylko cholera, jak ona się nazywała. No i widzicie, no taki ze mnie fan, że nie wiem, jak się nazywa. Uuu, czyżby to była zagadka Riddlera? No, no, no. Tylko jeszcze ni cholery nie wiem, jak się za to zabrać. Ale spokojnie. A co to jest? Tryb detektywa jest pod X-em. Okej. Uuu, tam są jacyś żołnierzycy. Żołnierzyki, przepraszam. Dobra. Czy mogę tu jakoś biegać? A, spacją mogę biegać, super. Pozwólcie, że ja sobie tutaj pochodzę. Jestem bardzo ciekaw, czy cokolwiek tutaj jest. No nie ma. No nie ma, no szkoda, szkoda. O, cholera, tutaj nie mogę nic zrobić z tym. No nie no. To mnie troszkę martwi. Dobra, czy tutaj mam wszystko w porządku, ok. No i cóż, i chyba tutaj zakończymy odcinek, bo tutaj był zapis. Mam nadzieję, że się wam podobało. Dla mnie szykuje się naprawdę zajebista seria. Już mi się to podoba. A na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że się wam jeszcze raz podobało, więc wiecie, komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!